Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Państwu o bardzo ważnej, charakterystycznej relacji, jaką my, ludzie, się wiążemy z innymi osobami, a mianowicie o relacji przyjaźni, która zarazem jest jedną z odmian relacji osobowych, tak jakby chciał powiedzieć Mieczysław Gogacz. Nagranie jest realizowane dla Rypińskiego Domu Kultury w ramach audycji Spotkania z Filozofią, a ja chcę tylko dodać, że rok, w którym dokonuje się to nagranie, nie jest całkiem przypadkowy, ponieważ właśnie w tym roku mija 25 lat od czasu, kiedy nadano profesorowi Mieczysławowi Gogaczowi tytuł honorowego obywatela miasta Rypina. I tak wydarzenia historyczne zazębiają się z filozofią. Zapraszam Państwa do wysłuchania wykładu. Szanowni Państwo, wykład został zatytułowany o wartości przyjaźni w życiu człowieka, dlatego że wydaje się właśnie, że przyjaźń jest takim dobrem, jest to taka relacja, o którą warto właśnie się zatroszczyć, którą warto pielęgnować, która nadaje też jakiś sens życiu ludzkiemu i daje człowiekowi szczęście powodujące, że my się czujemy jakoś spełnieni i na właściwym miejscu. Czym przyjaźń jest i dlaczego jest tak ważna dla człowieka, że można by mówić o wartości przyjaźni w ludzkim życiu? Po pierwsze, możemy się posłużyć cytatem Arystotelesa z jego Etyki Nikomachejskiej, gdzie zwraca on uwagę, że nie ma dóbr jakichkolwiek w życiu, które dałyby się porównać z dobrem przyjaźni. I uzasadnia to w ten sposób, że żadne bogactwa, żadne stanowiska, ani także władza nie zastąpią nam przyjaźni. Pozwolą Państwo, że ja przeczytam ten cytat. Bo bez przyjaciół nikt nie mógłby pragnąć żyć, chociażby posiadał wszystkie inne dobra. Wszak i ci, którzy mają bogactwa, stanowisko i władzę, zdają się najbardziej potrzebować przyjaciół. Jakaż bowiem korzyść z takiej pomyślności, jeśli się jest pozbawionym możności wyświadczania przysług drugim, z której przede wszystkim i w sposób najchwalebniejszy korzysta się wobec przyjaciół. To tylko nam potwierdza rangę tej relacji wiążącej ludzi. Pokazuje też, że wszystkie te rzeczy dodatkowe w postaci jakichś szczególnych piastowanych godności, czy władzy, czy pieniędzy, czy stanowiska, jakie posiadamy, czy posiadają niektórzy ludzie, są to tylko narzędzia, dzięki którym możemy realizować najchwalebniejszą z relacji, jakie mogą łączyć ludzi, czyli relację przyjaźni.
Jakie jest uzasadnienie dalsze tego, że właśnie powiązanie przez przyjaźń jest tak ważne, tak potrzebne, tym bardziej potrzebne, im ważniejsze pełnimy funkcje i zadania w życiu wspólnotowym? Możemy zacząć od tego, co Arystoteles powiedział na temat człowieka, istoty człowieka. Wskazał on bowiem na dwie rzeczy związane z naturą człowieka. A mianowicie na to, że my jesteśmy rozumni i na to, że my z natury jesteśmy przystosowani do życia z innymi ludźmi, czyli jesteśmy czymś, co by ładnie nazwano animal sociale i animal rationale, byt rozumny i byt przystosowany do życia społecznego, wspólnotowego. Oczywiście pytanie o naturę jest pytaniem filozoficznym. Rozumność związana jest z tym życiem wspólnotowym, dlatego że między innymi po to jesteśmy w rozumność wyposażeni, aby organizować sobie wspólne życie. I Arystoteles, i za nim Tomasz z Akwinu powiedzieliby, że my nie jesteśmy wyposażeni tak jak zwierzęta w jakieś szczególne środki ochrony, dzięki czemu moglibyśmy zadbać w pojedynkę o siebie. Mówiąc trochę żartobliwie, nie mamy pazurów, nie mamy gęstego futra, ale za to mamy rozum. Możemy się dzielić zadaniami, obowiązkami, możemy siebie wspierać wzajemnie i w ten sposób ułatwiać sobie życie. To jest jedno, do czego są potrzebni nam ludzie, a druga, jeszcze ważniejsza rzecz, ze względu na tę rozumność potrzebujemy otoczenia innych osób do tego, aby się usprawniać w różnych umiejętnościach. Nie nauczymy się czytać, pisać i chodzić, nie nauczymy się zasad funkcjonowania we wspólnocie, jeśli nie pokażą nam tego inni ludzie z naszego najbliższego otoczenia. Jeśli nie będziemy otoczeni miłością, troską i ludźmi, którzy byliby gotowi do tego, aby wprowadzać nas w to życie. Więc mamy te dwa wymiary ludzkiej natury, społeczny i rozumny, a raczej należałoby powiedzieć rozumny i społeczny. I jest to, czy nam się to podoba, czy nie, wpisane w naturę człowieka, w charakter człowieka, w osobowość jego także. W związku z tym możemy powiedzieć, od urodzenia jesteśmy tacy, że dobrze nam jest z innymi ludźmi. Tak jak wspominałam, człowiek posiada określone umiejętności, które go różnią od zwierząt i dzięki którym może realizować się w życiu wspólnotowym. Chociażby posługiwanie się mową, która jest charakterystycznym dla człowieka. Dlaczego przyjaźń jest tak ważna? Dlaczego warto, aby natura społeczna człowieka realizowała się w ten sposób, że nawiązujemy relację przyjaźni. Należałoby przede wszystkim zapytać, czym sama przyjaźń jest. A ona jest określona jako wzajemna miłość i życzliwość, czyli pewna wzajemność w obdarzaniu się miłością jest tutaj ważna. I już Arystoteles zauważył, że wprawdzie zdarza nam się mówić, że ktoś kocha na przykład wino, ale trudno powiedzieć, żeby wino rewanżowało się miłością taką samą, jaką my będziemy je kochać. A zatem potrzebna jest wzajemność, czyli pewna współodpowiedniość tych osób powiązanych, czy tych bytów powiązanych tą relacją. Co więcej, możemy powiedzieć, że miłość przyjacielska to taka miłość, w której chcemy dobra drugiej osoby. Mamy więc dwa ważne elementy, że ta relacja jest relacją miłości, specyficznej, charakterystycznej miłości, różnej od różnych innych odmian miłości, bo przecież mówimy, że zwierzęta też jakoś tam kochają swoje dzieci, małe szczeniaki, a jednak przyjaźń jest innym rodzajem miłości niż miłość suczki do jej małych szczeniaczków. Przede wszystkim wyraża się w tym, że chcemy dobra drugiej osoby. Co więcej, chcemy tego dobra drugiej osoby bardziej niż naszego własnego. Zdarzają się takie sytuacje, że problemy naszego przyjaciela bolą nas bardziej niż nasze własne. To jest właśnie ten fenomen relacji pomiędzy bytami rozumnymi. Dlatego Arystoteles i za nim Tomasz mogli powiedzieć, że przyjaźń jest cnotą albo czymś, co jest związane z cnotą. Dlaczego? Dlatego, że powoduje dobre działanie, dobre postępowanie. Cnota jako sprawność, jako usprawnienie, zdolność nasza do postępowania, które daje w efekcie dobro, ma pewne konotacje z przyjaźnią, bo w przyjaźni jako relacji także jesteśmy nakierowani na dobro drugiego człowieka, tego, z którym się przyjaźnimy. Troszczymy się o jego dobro. Co daje ta relacja przyjaźni? Daje nam przyjemność, nadzieję na dobre życie, radość i szczęście. Dlaczego akurat tak? To nieprzypadkowe są powybierane te elementy, co daje przyjaźń człowiekowi. Nie chodzi o to, żebyśmy myśleli, że przyjaźń jest czymś, co realizujemy w jakimś własnym interesie, choć chcąc, nie chcąc tak się dzieje, bo relacja przyjaźni sprzyja człowiekowi i jego właśnie szczęściu. Ale nie o to w niej głównie chodzi, bo trudno sobie wyobrazić, że tego typu powiązania nie dawałyby jako skutku ubocznego przyjemności człowiekowi. Nadzieja na dobre życie, dlatego że jeśli dobrze postępujemy i trwa relacja przyjaźni, ciągle mamy szansę na realizowanie dobrego postępowania.
Radość jest z kolei czymś więcej niż samą przyjemnością, czyli taką reakcją już na poziomie intelektualnym, gdzie czerpiemy pewną satysfakcję z tego dobrego postępowania. I wreszcie szczęście jako pewna satysfakcja życiowa i przekonanie, że jesteśmy na właściwym miejscu, że żyjemy i działamy zgodnie ze swoją naturą, czyli kierujemy się do tego, co jest też po części jakimś celem, realizowanie naszej rozumnej natury. Jaka przyjaźń? Nie każda oczywiście przyjaźń jest tą właściwą. Arystoteles używał określeń różnorakich, podając, że poza tą przyjaźnią właściwie rozumianą są pewne relacje, które przypominają przyjaźń. Określał je przyjaźnią, ale dodawał jeszcze pewne dodatki, nazywając te relacje jako przyjaźń osób nastawionych na pożytek lub przyjaźń osób nastawionych na przyjemność. I te tak zwane przyjaźnie miały pewne podobieństwo do tej właściwej, najprawdziwszej, w której celem jest dobro osoby, z którą wiążemy się relacją. My pozostaniemy tylko przy tej właśnie relacji, czyli przyjaźni właściwie rozumianej, i postaram się uzupełnić te szczegóły. Co jest takiego ważnego w tej relacji? Otóż, no właśnie nasze dobre działanie. Kochać oznacza po prostu dobrze działać, a zatem prawdziwa przyjaźń w większym stopniu będzie polegała na tym, że kochamy, aniżeli na poczuciu bycia kochanym. Dobrze postępować to właśnie kochać, czyli dobrze działać, czyli jest to coś ważniejszego niż to, że my się czujemy kochani. Oczywiście jest tak, że poczucie bycia kochanym jest przyjemne, ale ono nie ma właśnie nic wspólnego z tym dobrym działaniem. Ono ma co najwyżej coś wspólnego z dobrym odczuwaniem. Natomiast my powinniśmy się przede wszystkim skupić na tym dobrym działaniu, czyli trosce o to, żebyśmy prawdziwie kochali kogoś i byli prawdziwie zatroskani o jego dobro, rzeczywiste dobro. Co to dokładnie dalej znaczy? Przyjaciel jest dobrem samym w sobie. Dobro przyjaciela będzie stanowiło cel w takiej relacji. Druga osoba będzie postrzegana jako dobro warte osiągnięcia ze względu na nie samo. Tomasz by to nazwał bonum honestum, dobro szlachetne, czyli warte osiągnięcia ze względu na nie samo. Zdarza się, że my przyjaźnimy się, kolegujemy się, może należałoby bardziej powiedzieć, z kimś, dlatego że ta relacja przynosi nam jakieś korzyści. No, na przykład ktoś nam pomaga, albo dzięki niemu mamy dostęp do jakichś korzyści innych. I teraz te korzyści, ta pomoc może być dla nas ważniejsza niż ta druga osoba.
Czyli ona będzie, mówiąc brzydko, środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. I to nie będzie prawdziwa przyjaźń. Tymczasem w prawdziwej przyjaźni to nie przyjemność, którą nam daje ta relacja, nie korzyści, które możemy mieć z kolegowania się z kimś, tylko sama ta osoba jest dla nas ważna. Sama ta osoba i jej dobro. Trwałość, niezmienność, pełne zaufanie to są cechy charakterystyczne tej przyjaźni opartej na dobru szlachetnym. Przyjaźni, którą Tomasz nazwałby także przyjaźnią doskonałą, pełną i trudną do zerwania, dlatego że nawiązuje się długo. Tego typu relacja to, jak wspominałam, jest relacją miłości. Charakterystyczną dla osób, czyli dla bytów rozumnych. I teraz jest tak, że można powiedzieć, jest swoiście bezinteresowna. Co to znaczy? Jeśli naszym celem jest dobro drugiej osoby, rzeczywiste, prawdziwe dobro tej osoby, to znaczy, że tak naprawdę nic innego tam się nie liczy. A zatem cieszymy się z tego, że ta druga osoba jest obecna. A zatem z samego faktu istnienia tej osoby czerpiemy pewną radość, satysfakcję, chciałoby się powiedzieć. Stąd możemy właśnie mówić o bezinteresowności i o tym, że tak naprawdę tym, co powoduje, że my nawiązujemy te relacje, jest realność drugiej osoby, czyli przejaw jej istnienia, to, że faktycznie jest. Proszę zobaczyć, że osoby w głębokich relacjach miłości powiązane ze sobą, gdybyśmy ich zapytali, dlaczego kochają drugą osobę, trudno by im było powiedzieć, tak? Bo moglibyśmy oczywiście wymieniać jej zalety, ale to nie jest główny powód, dla którego jesteśmy w tej relacji. Dlatego, że ta osoba jest, istnieje. To wystarczy do tego, aby relacja przyjaźni się nawiązała. Czyli możemy powiedzieć, że jest to pewne wzajemne przystosowanie się osób spowodowane samym faktem ich istnienia. Tego, że one są. Widzą Państwo tutaj strzałki w dwóch kierunkach. To oznacza, że relacja przyjaźni jest dwukierunkowa, czyli obie osoby jakby wymieniają się tymi treściami, tym faktem, że są w tej współobecności, czyli byciu dla siebie z tego powodu, że są. Dwie osoby powiązane relacją przyjaźni mają jak najwięcej punktów wspólnych, punktów stycznych. Arystoteles od razu by powiedział, że chodzi o to, że muszą być w miarę na podobnym poziomie, jeśli chodzi o posiadanie cnót. Czyli, proszę Państwa, ważne jest, żebyśmy dbali o dobry własny rozwój, o usprawnianie się w zaletach moralnych, po to, żebyśmy mogli nawiązywać trwałe przyjaźnie.
Co więcej, pewnym warunkiem nawiązania dobrej przyjaźni jest lubienie samego siebie. A zatem jeśli doceniamy siebie jako byt rozumny, bo to lubienie siebie też musi być właściwe, nie jakiekolwiek, nie takie folgowanie sobie wszystkim zachciankom, tylko przede wszystkim dostrzeganie własnej godności jako kogoś rozumnego, osoby, która kieruje się w swoim życiu wskazaniami rozumu i troszczy się o pielęgnowanie tych władz intelektualnych, czyli rozumu i woli, o to, żeby nabywały właśnie dobrych usprawnień. Jeśli to w sobie lubimy i cenimy, to będzie to dobrą podstawą do nawiązania relacji przyjaźni z drugim człowiekiem i najlepiej jest, gdy ta osoba jest na podobnym poziomie, jeśli chodzi o zdobywanie tych zalet moralnych. Żeby było jak najwięcej punktów wspólnych. Mówi się także o pewnych zwyczajach, podobieństwie temperamentów, upodobaniach, że czym więcej będzie tych punktów wspólnych między przyjaciółmi, tym lepiej, tym pełniejsza będzie przyjaźń. Mieczysław Gogacz zwracał uwagę, że jest to relacja najtrudniejsza do zerwania, najdłużej nawiązująca się zarazem, dlatego że potrzebujemy takiego wzajemnego poznania się dokładnego, przyzwyczajenia do siebie, ale jeśli ona się nawiąże i ta wspólnota będzie się realizowała na wielu jakby przestrzeniach, a podstawą będzie to istnienie drugiego człowieka, to ona będzie trudna do zerwania i jest jakby pełna, doskonała, dlatego że tutaj nie ma takiej sytuacji, w której musimy kogoś holować i on ciągle czegoś, ciągle jest niedoskonały, słaby, wymaga naszej opieki, pomocy. Raczej jest to coś, co byśmy nazwali relacją partnerską, stąd jest tak trwała, tak powiedziałabym korzystna dla obu stron w ramach skutków ubocznych. Co towarzyszy przyjaźni, dlatego że trudno sobie wyobrazić przyjaźń bez pewnych dodatkowych elementów, które nie są samą przyjaźnią, ale występują w niej, mogą występować także bez niej. To są trzy elementy, mianowicie czy trzy sposoby zachowania naszego: życzliwość, dobroczynność i zgoda. Życzliwość możemy rozumieć jako pragnienie dobra dla innych. Takie proste poruszenie woli, że człowiek człowiekowi życzy dobra. I teraz trudno sobie oczywiście wyobrazić, że jesteśmy przyjaciółmi i nie jesteśmy dla swojego przyjaciela życzliwi. Natomiast możemy sobie odwrotną sytuację wyobrazić, że spotykamy kogoś, kogo nie znamy i on budzi naszą życzliwość, chciałoby się powiedzieć, niemal spontanicznie. A zatem życzliwość jest znakiem uzupełniającym przyjaźń, ale nie utożsamia się z przyjaźnią. Nie możemy postawić znaku równości między życzliwością a przyjaźnią.
Życzliwość budzą najczęściej osoby, które posiadają zalety moralne, a zatem to też może być pewien element, który by wskazywał na pewne konotacje z przyjaźnią. Dobroczynność z kolei to jest czynienie dobra innym. No i proszę Państwa, oczywiście trudno sobie wyobrazić sytuację, w której my nie czynimy dobra naszemu przyjacielowi. No, chyba przede wszystkim i na pierwszym miejscu stawiamy to dobro przyjaciela, skoro przyjaciel jest naszym alter ego, drugim ja. Natomiast znów możemy wyobrazić sobie sytuację, w której czynimy dobro innym osobom, z którymi nie jesteśmy związani relacją przyjaźni. I wreszcie zgoda jako pewne zachowanie czy działanie człowieka, które trudno sobie wyobrazić, żeby nie występowało w przyjaźni. Tomasz zwraca uwagę, że to miłość jest tym czynnikiem, który powoduje, że ludzie są gotowi do zgody, do pewnej zgodności. Jest to zatem pewien sposób odnoszenia się do innych, do poglądów innych. Jedność poglądów właśnie jest motywowana miłością. Możemy powiedzieć, że wiąże się z przyjaźnią, gdyż po prostu przyjaciele wybierają to samo. A zatem to w przyjaźni możemy zaobserwować tę jedność poglądów ludzi powiązanych tą relacją. Patrząc na poglądy Tomasza z Akwinu, a także Mieczysława Gogacza, moglibyśmy się zgodzić z tym, że te przejawy towarzyszące przyjaźni w postaci życzliwości, dobroczynności i zgody są takimi wersjami najbardziej podstawowej odmiany miłości, określanej jako odpowiedniość natur, współodpowiedniość natur, czyli że człowiek dla człowieka w pierwszym odruchu raczej będzie życzliwy, gotowy do życzliwości, gotowy do czynienia dobra i gotowy do zgody. Zazwyczaj wolimy zgodę niż niezgodę. Zazwyczaj wolimy wyświadczyć komuś dobro niż zło i w większości przypadków nasze naturalne reakcje na drugiego człowieka są życzliwe. I zatem jest to ta podstawowa miłość, czyli współodpowiedniość natur, czyli ze względu na to, że mamy do czynienia z drugim człowiekiem, właśnie tak się zachowujemy. Skoro mówimy o pewnej równości pomiędzy przyjaciółmi, o dobrym postępowaniu, to nie unikniemy porównania przyjaźni ze sprawiedliwością, ponieważ sprawiedliwość jest taką zaletą moralną, taką cnotą, która reguluje nasze relacje z drugim człowiekiem, z otoczeniem, czyli pozwala, ułatwia jakby życie wspólnotowe. Polega ona na tym, że mamy stałą wolę oddania każdemu tego, co mu się należy. W związku z tym można powiedzieć, że sprawiedliwość pomaga, aby pewną sytuację nierówności sprowadzić do równości czy równomierności.
I teraz możemy powiedzieć, porównując przyjaźń i sprawiedliwość, że w przyjaźni ta równość jest pewną zasadą, pewną podstawą. Chcieć dla przyjaciela tego, co naprawdę będzie dla niego dobre, traktować go jak siebie samego, to jest, można powiedzieć, punkt wyjścia w tej relacji. Przyjaciele nie potrzebują sprawiedliwości, ponieważ rozwiązuje ten problem sama przyjaźń. Natomiast w sprawiedliwości jakby ta równość jest skutkiem, tak, wprowadzenia zasad sprawiedliwości do życia. Jeśli mamy ludzi powiązanych przyjaźnią, po prostu im się w głowie nie mieści, że mogłaby być tu jakaś nierówność czy nierównomierność. Kończąc nasze rozważania na temat przyjaźni, można by było pokusić się o pewne wnioski, czy spróbować to podsumować, dlatego że temat przyjaźni jest bardzo bogaty, można by tu jeszcze dłużej o niej mówić, ale spróbujmy wyłuskać pewne najważniejsze aspekty. W przyjaźni jest tak, że ważny jest ten człowiek, czyli ona wymaga, domaga się, chciałoby się być, uznania pierwszeństwa człowieka, nie tylko przed nami samymi, tego drugiego, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni, nie tylko przed nami samymi, ale także przed rzeczami, przed przedmiotami. To wymaga od nas pewnej przemiany myślenia, określanej ładnie z grecka metanoją. Ludzie są ważniejsi, osoby, nawet szerzej można powiedzieć, są ważniejsze niż rzeczy, niż przedmioty. Tego uczymy się ciągle. Proszę zobaczyć, jak często się przyzwyczajamy do przedmiotów. Niektóre są naszymi ulubionymi i jeśli się zdarzy, że ten ulubiony przedmiot ktoś przez nas kochany, niechcący zniszczy, no jest nam bardzo trudno i przykro. I wtedy musimy właśnie zadać sobie pytanie, kto jest ważniejszy, czy ten ulubiony przedmiot, czy może ta osoba, którą kochamy, z którą jesteśmy w relacji. A zatem metanoja, czyli taka ciągła czujność w nas, aby przestawiać się na to, że ludzie są, osoby są ważniejsze niż rzeczy, niż przedmioty. W tej przestrzeni osób mieszczą się, to też warto pamiętać, nie tylko osoby ludzkie, ale również Bóg, który jest osobą i z którym możemy nawiązywać przyjaźń jako relację osobową. I wreszcie troszczenie się o te relacje, o dobro innych osób skutkuje postawą nazywaną humanizmem. Humanizm, czyli to, co mówiłam na wstępie tego mini wykładu, że uznajemy, że człowiek czy osoby i relacje, jakimi wiążemy się z tymi osobami, są tak wartościowe, że należy je chronić naszymi decyzjami, naszym poznaniem, naszym działaniem.
Tu jest właśnie miejsce na pozostałe cnoty moralne, bo one nam służą jako pewne narzędzia po to, żebyśmy chronili relacje osobowe. Bo my często jesteśmy w powiązaniach osobowych, ale nie zawsze wiemy, co robić, jak postępować, co wybierać, aby chronić te relacje, aby one trwały, aby troszczyć się o trwałość tych relacji. Czasem się gubimy i tu inne cnoty moralne, chociażby sprawiedliwość, chociażby roztropność, męstwo czy umiarkowanie są tymi narzędziami, które są nam dane, w które możemy się sami wyposażyć, ażeby właściwie postępować i troszczyć się o dobro innych osób, o to, żeby te relacje trwały. To jest właśnie ten humanizm. Możemy uzupełnić go religią, czyli taką sytuacją, w której troszczymy się o trwanie relacji, naszych relacji osobowych z Bogiem. Możemy posłużyć się tutaj cytatem z Jana Pawła II, który domagał się prymatu etyki przed techniką, wartości duchowych przed wartościami materialnymi, człowieka przed rzeczą i miłosierdzia przed sprawiedliwością. Ten ostatni element, to ostatnie połączenie miłosierdzie i sprawiedliwość wskazywałyby właśnie na to, że pierwszorzędny jest czynnik miłości jako pewnej relacji osobowej przed cnotami moralnymi jako usprawnieniem w dobrym postępowaniu. Życząc Państwu nawiązywania przyjaźni opartych na dobru szlachetnym, przyjaźni doskonałej i zarazem pogłębienia przyjaźni z Bogiem na czas Adwentu w ramach przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia, żegnam się już z Państwem. Do widzenia.